Tak?
Tak.
No cóż.
Bo o jakiejś 12 jutro ma być update.
Mhm.
Więc ostatni raz użyję mojej ulubionej broni, oczywiście jak mi wypadnie. Jest, wypadła mi USP. Nie pytam. Nie, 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 nie. Nie. Dobra, gram, to
Pamiętaj, to tu mamy tych. Tu mamy magię jeżdżenia samochodami.
wiem, pamiętam. Aczkolwiek ostatnio na Battle Royale na Reloadzie próbowałem wziąć auto.
I co? Nie udało się?
No nie.
Mm. Ciekawe czemu.
Czemu? To nie powci moi koledzy z klasy. Dlaczego? Ej, a jak oceniasz ten sezon od 1 do 10?
Wiesz co, ja w niego za dużo nie grałem tak naprawdę.
No ale tak ogólnie.
Dużo, dużo czasami, znaczy jakoś tak momentami trudniej, wiesz, głównie chodzi o graczy.
Chodź tu. Ja mieć nie coś. Ja mieć dla ciebie coś.
Ty?
No. Tu być big, a tu być splash. Ja czekam.
No dawaj.
No pić.
Ale situation.
Nie kupuj. Nie kupuj z tego automatu, go trzeba zniszczyć.
<laughs>
Nie ma. Powiedzieć ci dlaczego?
No.
Bo jak ten automat tylko wydaje ci pieniądze, które możesz wydać na tego, na restart.
Aha.
I to strasznie kusi. Więc ja wszystkie automaty, które widzę, rozwalam.
Okej.
Na pewno ci, co ich używają, są ci wdzięczni.
Naprawdę? Naprawdę ty się dobrze czujesz? Ty do tatusia mojego? No właśnie. Dawaj, idziemy tam. Musimy, bo tam jest Mythic Chest. Nie no, chłopie, mam USPK. Chłopie, my wygrywamy tą grę.
Mhm.
USPK. Nie! Tata!
Co?
Nie wal, bo my idziemy po Mythic Chesta. Tata, ty idź tu. Ja pójdę na ten drugi. Bo ja wziąłem za 2 golda. Wziąłem Mythic Chesta. I ty idź na tamten drugi.
Ja nie wiem, o czym ty mówisz.
Bo ja...
Pamiętaj, że ja nie gram w Battle Royale za często, więc ja kompletnie...
Patrz, zaznaczyłem ci na mapę, gdzie masz iść. Tam powinien być taka zakopana skrzynia. Nie idź za mną, bo ja idę na to pierwsze.
Mhm.
Zaznaczyłem ci, gdzie ty masz iść.
Dobra. Okej.
Oczywiście, jeśli chcesz.
No nie, no spoko, spoko, spróbuję. Ty mi zaznaczyłeś to na czerwono, tak?
Tak.
Dobra.
I w tamtym kółku powinien być. Nie powinien, tylko musi.
Mhm. Okej.
Dobra, ja już swój znalazłem. A, to trzeba kilofem uderzyć, jakby coś.
Dobra, dobra, dobra.
A. Mi jak zwykle episka
Nic tu nie ma.
Jezu, pomogę ci. Bo widzę, że nie ogarniasz. W tym kółku gdzieś.
Okej.
Poszukaj takiej dziurki.
A, dobra, chyba widzę.
I uderz w nią kilofem.
Mhm. No okej, mam.
No i teraz otwórz.
No, już otworzyłem. <laughs> Fajne zabawki wypadły, powiem ci.
Powiem ci, że ja dostałem dwa epiki, których nie cierpię, oprócz jednego.
A ja dostałem między innymi snajperkę ze 134 pociskami.
Szkoda, ja też nie mam mamo do snajpy, bo bym ci dał.
O, czesty.
Co, Chester?
Czesty.
Ojej, nie, ej, weź sobie tego, weź sobie tego.
To łapę,
Roketa.
To power Mamucik. O, 7 mamo.
No dobra, to co robimy dalej?
Nie wiem, ja idę na jakąś górkę. Bo ogólnie ja mam prawie cały skillów. Dobra, czy jest jakiś medal na mapie? Typów masz?
Nie.
Żeby... Jezus.
<laughs> Lubię tego drilla, wiesz?
To fajnie, uciekajmy.
<laughs> Dobra.
Fajnie. Poczekaj, czekaj. Tak, uciekajmy. Glutek nas goni.
Gluca?
Dobra, uciekaj, uciekaj, nic, nic, nic. Uciekaj. Auto, auto, bo oni mają elektryczne power.
Ja też mam elektryczną pałę.
Ale ja nie mam.
A.
Zajebiście, drill. Uno. 80. Aha. Zostało ode mnie 80. On jest jeden.
Ale nie wiem, gdzie on jest w tej chwili.
Ja już nie chcę wiedzieć, gdzie on jest. O, met. Poczekaj, ja muszę się uleczyć. Nie gonię go.
Dobra. Dobra, dobra.
Bo nie wiem jak, ale ja w niego wjechałem drillem, a on dostał 120 i nie zdechnął.
Mhm.
Dwa razy dostał ode mnie 120. Co ty? Jezu! Uno! Plecy.
Dobra, dobra, dobra. Czekaj, czekaj, czekaj.
Spieprzył, a to gnój. Czekaj, dojadę go. Mam nadzieję, że go dojadę przynajmniej. No. Kurczę, wiesz, nie widziałem go. Próbowałem go zdjąć, ale no niestety nie widziałem go. Dobra, 14 miejsce na Battle Royale, to chyba całkiem nieźle.
No.
<clears throat> Ja wiem, ty to masz pierwsze miejsce z reguły, ale no ze mną jest drugie, 14, więc też nie jest źle. Dobra.
Reloada.
Dobra, może być reload.